Serdecznie Pana wójta, Pana mecenasa, Panie i Panów radnych, Panie i Panów sołtysów, gości przybyłych. Otwieram 30. sesję Rady Gminy Oporów. Stwierdzam na podstawie listy obecności, że jest wymagane kworum, przy którym może obradować i podejmować uchwały Rada Gminy. Ustawowy skład Rady 15 radnych, obecnych 15 radnych. Proponowany porządek obrad 30. sesji Rady Gminy. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy, zmiany uchwały nr 23/111/20 z dnia 29.12.2020 w sprawie uchwalenia budżetu na 2021 rok. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Oporów na lata 2021-2024. Punkt piąty. Przyjęcie protokołu z obrad 29. sesji Rady Gminy Oporów. Punkt szósty. Interpelacje i zapytania. Punkt siódmy. Sprawy różne. Punkt ósmy. Zakończenie sesji. Czy są pytania lub uwagi do przedstawionego porządku obrad? Jeśli nie ma, przystępujemy do realizacji porządku obrad 30. sesji Rady Gminy. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy, zmiany uchwały nr 23/111/20 z dnia 29.12.2020 w sprawie uchwalenia budżetu na 2021 rok. I proszę Panią Jolantę Liberacką o przedstawienie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Oporów z dnia 23 sierpnia 2021 w sprawie dokonywania zmian w budżecie gminy oraz w sprawie zmiany uchwały nr 23/111/20 z 29 grudnia 2020 roku w sprawie uchwalenia budżetu na 2021 rok. Na podstawie odpowiednich przepisów ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawy o finansach publicznych Rada Gminy Oporów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zwiększa się dochody ogółem o kwotę 192 500 zł, w tym zwiększa się dochody bieżące o kwotę 42 016 zł 1 grosz oraz dochody majątkowe o kwotę 150 483 zł 99 groszy. Punkt pierwszy. Dział 600 Transport i łączność. Zwiększa się paragraf 6280 środki otrzymane od pozostałych jednostek zaliczanych do sektora finansów publicznych na realizację inwestycji w kwocie 65 940 zł na dochody majątkowe. Są to środki z województwa łódzkiego na modernizację drogi dojazdowej do gruntów rolnych oraz w tym samym dziale zwiększa się paragraf 0940 wpływy z rozliczeń zwrotów z lat ubiegłych o kwotę 745 zł 43 grosze. Dochody bieżące własne, rozliczenie przekazanej powiatowi kutnowskiemu w 2020 roku dotacji w zakresie transportu zbiorowego. Punkt drugi. Dział 750 Administracja publiczna. Zwiększa się paragraf 0940 wpływy z rozliczeń zwrotów z lat ubiegłych o kwotę 1500 zł na dochody bieżące własne jako zwrot kosztów dotyczących stażystów za 2020 rok.
Punkt trzeci. Dział 754 Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa. Zwiększa się paragraf 2330. Dotacje celowe otrzymane od samorządu województwa na zadania bieżące na podstawie porozumień o kwotę 10 tysięcy złotych na dochody bieżące w zakresie realizacji małego projektu lokalnego w sołectwie Mnich Ośrodek. Punkt czwarty. Dział 758 Różne rozliczenia. Zwiększa się paragraf 2030. Są to dotacje celowe na realizację własnych zadań bieżących o kwotę 5270 zł 58 groszy na dochody bieżące własne. Jest to zwrot części wydatków bieżących wykonanych w ramach Funduszu Sołeckiego w 2020 roku oraz zwiększa się paragraf 6330, dotacje celowe na zadania inwestycyjne o kwotę 53 202 zł 64 grosze, dochody majątkowe, zwrot części wydatków w ramach Funduszu Sołeckiego za 2020 rok, wydatków inwestycyjnych. Punkt piąty. Dział 851 Ochrona zdrowia. Zwiększa się paragraf 0970 wpływy z różnych dochodów o kwotę 6 tysięcy złotych. Są to dochody bieżące własne jako refundacja kosztów za okres od 15 maja do 14 lipca w zakresie transportu do punktów szczepień przeciw wirusowi SARS-CoV-2 oraz zorganizowanie i funkcjonowanie punktu zgłoszeń potrzeb transportowych na podstawie decyzji wojewody łódzkiego. Punkt szósty, dział 900, Gospodarka komunalna i ochrona środowiska. Zwiększa się paragraf 0970, wpływy z różnych dochodów o kwotę 9 tysięcy złotych, dochody bieżące własne. Są to środki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi w ramach programu Czyste Powietrze. Punkt siódmy, dział 900, Gospodarka komunalna i ochrona środowiska. Zwiększa się tutaj paragraf 6290 własnych inwestycji gmin pozyskane z innych źródeł o kwotę 11 341 zł 35 groszy netto. Są to dochody majątkowe na inwestycje własne. Jest to 81 wpłat na wykonanie dokumentacji technicznej w zakresie zadania odnawialne źródła energii na terenie gminy Bębno i gminy Oporów. 8. Dział 921 Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego. Zwiększa się paragraf 2330, dotacje celowe na zadania bieżące gminy o kwotę 9,5 tysiąca złotych na dochody bieżące na realizację małego projektu lokalnego w sołectwie Kamienna. I punkt dziewiąty, również dział 921, zwiększa się tutaj paragraf 6330, czyli dotacje celowe na zadania inwestycyjne o kwotę 20 tysięcy złotych na realizację małych projektów lokalnych. Jeden w sołectwie Oporów 10 tysięcy, drugi w sołectwie Świechów 10 tysięcy.
Paragraf drugi. Zwiększa się wydatki ogółem o kwotę 1 092 500 zł, w tym na wydatki bieżące przeznacza się kwotę 207 818 zł 65 groszy, natomiast na wydatki majątkowe 884 861 zł 35 groszy. I tak, punkt pierwszy, dział 400, wytwarzanie i zaopatrywanie w energię elektryczną, gaz i wodę. Zwiększa się tutaj rozdział 402, dostarczanie wody. Wydatki bieżące o kwotę 51 818 zł 65 groszy w zakresie dostarczania wody, przede wszystkim na energię elektryczną. Punkt drugi, dział 600, transport i łączność, rozdział 616, drogi publiczne gminne. Zwiększa się tutaj zadanie inwestycyjne o kwotę 87 940 zł. Jest to zadanie pod nazwą remont części drogi gminnej 102 354 Kurów Wieś, w tym środki pochodzące z dotacji stanowią kwotę 65 940 zł. Punkt trzeci, dział 600, transport i łączność, również w drogach gminnych zwiększa się o kwotę 212 tysięcy złotych na zadanie jednoroczne pod nazwą remont części drogi gminnej nr 102 354 Skórzewa. Punkt czwarty. Również dział 600, transport i łączność, rozdział 616, drogi publiczne gminne. Zwiększa się tutaj inwestycje o kwotę 200 tysięcy złotych na zadanie jednoroczne pod nazwą remont części drogi gminnej nr 102 360E Stanisławów. W punkcie piątym dział 600 transport i łączność. Tutaj też zwiększa się zadanie inwestycyjne o kwotę 70 tysięcy złotych na zadanie jednoroczne remont części drogi gminnej nr 102 363E Kolonia Oporów. 6. Dział 600 transport i łączność. Zwiększa się na zadanie inwestycyjne plan o kwotę 66 tysięcy złotych na zadanie jednoroczne remont części drogi gminnej 102 367 Wólka Janki Liziguć. Również w dziale 600 w drogach gminnych zmniejsza się o 17 tysięcy złotych przedsięwzięcie wieloletnie remont części drogi gminnej 102 356 Łowiczówka i w punkcie ósmym zmniejsza się o 12 tysięcy w zakresie przedsięwzięcia wieloletniego remont części drogi gminnej 102 372 Mnich. Są to drogi już zrobione, wykonane i zostało tam pieniążków, więc przenoszone są na inną drogę. W punkcie dziewiątym dział 600 transport i łączność, rozdział 616 drogi gminne. Zwiększa się wydatki inwestycyjne o kwotę 29 tysięcy na zadanie jednoroczne pod nazwą remont części drogi gminnej 102 362 Samogoszcz. <clears throat> Dział 600 Transport i łączność. Tutaj mamy rozdział 617 Drogi wewnętrzne. Wypadło. Drogi wewnętrzne. Na zadanie inwestycyjne zwiększa się o 230 tysięcy złotych. Zadanie jednoroczne, przebudowa części dróg wewnętrznych. Są to cztery działki numer 22, 22, 76 i 80. W punkcie 11 natomiast zmniejsza się o 28 tysięcy w drogach wewnętrznych, też z zadania, które zostało już wykonane. <clears throat> I to 28 tysięcy przenosi się na inne zadanie w zakresie dróg wewnętrznych. Przebudowa części dróg wewnętrznych, dwie działki, 152 i 201. Punkt 13. Dział 750 Administracja publiczna, rozdział 750 23 Urząd Gminy. Zwiększa się wydatki bieżące statutowe o kwotę 30 tysięcy złotych oraz zwiększa się rozdział 750 95 Pozostała działalność. Tutaj zwiększa się wydatki bieżące w zakresie wynagrodzeń i pochodnych o kwotę 30 tysięcy złotych. <clears throat> Wynagrodzenia osobowe i prowizyjne. Dział 754 Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa, rozdział 754 12 Ochotnicze Straże Pożarne. Zwiększa się wydatki bieżące statutowe o kwotę 11 tysięcy złotych w ramach małego projektu lokalnego w sołectwie Mnich Ośrodek pod nazwą Miejsce dla Strażaków i KGW. Są to środki pochodzące z grantu w wysokości 10 tysięcy złotych oraz udział własny gminy 1000 złotych. Punkt 15. Dział 801 Oświata i wychowanie, rozdział 801.04 Przedszkola. Zwiększa się wydatki bieżące statutowe o kwotę 60 tysięcy złotych w zakresie opłat za przedszkola, za dzieci uczęszczające do przedszkoli w imieniu gminy. Punkt 16. Dział 851 Ochrona zdrowia, rozdział 851.95 Pozostała działalność. Zwiększa się wydatki bieżące statutowe o kwotę 998 zł 88 groszy oraz wynagrodzenia i pochodne o kwotę 5001 zł 12 zł. Jest to refundacja kosztów za okres od 15 maja do 14 lipca działania punktu informacyjnego, punktu zgłoszeń pod potrzeby przeciwdziałania wirusowi SARS-CoV-2. Punkt 17. Dział 900 Gospodarka komunalna i ochrona środowiska, rozdział 905 Ochrona powietrza atmosferycznego i klimatu. Zwiększa się wydatki bieżące statutowe o kwotę 7 tysięcy złotych i wydatki bieżące na wynagrodzenia i pochodne o kwotę 2000 złotych. Jest to w zakresie programu Czyste Powietrze, funkcjonowanie punktu konsultacyjno-informacyjnego w Urzędzie Gminy <clears throat> Oporów.
Punkt 18, dział 900 Gospodarka komunalna i ochrona środowiska, rozdział 995 Pozostała działalność. Zwiększa się majątkowe wydatki o kwotę 11 341 zł 35 zł. Są to środki z wpłat mieszkańców na wykonanie dokumentacji w zakresie zadania odnawialne źródła energii na terenie gminy Bedno i gminy Oporów. W tym samym zadaniu zmniejsza się o 20 tysięcy złotych środki pochodzące z własnych środków zaplanowane. W zakresie tego samego zadania, o którym mówiłam wyżej. Punkt 20. Dział 921 Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego, rozdział 921.09 Domy i ośrodki kultury, świetlice i kluby. Zwiększa się wydatki bieżące statutowe o kwotę 10 tysięcy złotych w ramach małego projektu lokalnego w sołectwie Kamienna pod nazwą Reaktywacja świetlicy w Kamiennej. Są to środki z grantu w kwocie 9,5 tysiąca oraz udział własny gminy w kwocie 500 złotych. I w punkcie 21 również w tym samym dziale 921 Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego w rozdziale 921.95 pozostała działalność zwiększa się wydatki majątkowe o kwotę 12 tysięcy złotych na przedsięwzięcie wieloletnie pod nazwą Wymiana poszycia dachowego na budynku Gminnej Biblioteki Publicznej w Oporowie w ramach małego projektu lokalnego w sołectwie Oporów pod nazwą Kultura pod dachem z grantu 10 tysięcy złotych oraz udział własny gminy 2000. I w tym samym dziale 921, w rozdziale 921.95 pozostała działalność zwiększa się również wydatki majątkowe o kwotę 15 400 zł, ale na zadanie jednoroczne pod nazwą Wymiana poszycia dachowego na budynku świetlicy w Świechowie w ramach małego projektu lokalnego w sołectwie Świechów pod nazwą Nowy dach na świetlicy w Świechowie z grantu 10 tysięcy złotych, udział własny 5400. Punkt trzeci. Planowane wydatki przewyższające planowane dochody stanowią planowany deficyt budżetu w kwocie 808 061 zł 24 grosze. Paragraf 4, punkt 1. Zwiększa się przychody budżetu pochodzące z nadwyżki z lat ubiegłych o kwotę 900 tysięcy złotych. Zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały przychody budżetu stanowią kwotę 1 200 000 złotych. Rozchody budżetu nie uległy zmianie i stanowią kwotę 391 938 zł 76 groszy. Punkt drugi.
Przychody z nadwyżki z lat ubiegłych w wysokości 900 tysięcy złotych przeznacza się na spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań w kwocie 391 938 zł 76 groszy i na pokrycie planowanego deficytu budżetu w kwocie 508 061 zł 24 grosze. Przychody z kredytów planowanych w wysokości 300 tysięcy złotych przeznacza się na pokrycie planowanego deficytu budżetu w związku z realizacją inwestycji. Paragraf 5. W uchwale budżetowej z 29 grudnia 2020 roku w sprawie uchwalenia budżetu na 2021 rok dokonuje się zmian. Punkt pierwszy. Tabela numer 5. Wydatki na zadania inwestycyjne realizowane w 2021 roku otrzymuje brzmienie określone w załączniku nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Tabela numer 8. Przychody i rozchody budżetu w roku 2021 otrzymuje brzmienie określone w załączniku nr 2 do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. W paragrafie 19 uchwały budżetowej w zakresie wykonania budżetu Rada Gminy upoważnia wójta gminy. Punkt pierwszy otrzymuje brzmienie do zaciągania w 2021 roku kredytów i pożyczek na pokrycie planowanego deficytu budżetu do wysokości 300 tysięcy złotych. I punkt czwarty. Paragraf 20 uchwały budżetowej, paragraf 20 punkt 1 uchwały budżetowej otrzymuje brzmienie. Ustala się limit zobowiązań z tytułu zaciągania kredytów i pożyczek na pokrycie planowanego deficytu budżetu do wysokości 350 tysięcy złotych. Paragraf 6. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 7. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu.
Dziękuję. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę o zabranie głosu.
Jeśli mogę, panie przewodniczący, mam tylko jedno pytanie do Oświata i wychowanie. Ile mamy tych przedszkolaczków, że poza naszą gminą, że aż 60 tysięcy mamy do dołożenia?
Więcej jak 10. Jest to głównie gmina Kutno, jak i miasto Kutno. Tam rodzice wywożą dzieci z naszej gminy.
No i widzą państwo sołtysi są, no, mamy własne te oddziały przedszkolne w gminie, gdzie są miejsca, a tyle musimy z budżetu gminy dołożyć jeszcze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Tak, mam pytanie. Reasumując zaproponowane zmiany w uchwałach, jak będzie wyglądało, jaka będzie wysokość zadłużenia gminy na koniec roku budżetowego?
Jeżeli nie będzie zaciągnięty ten kredyt planowany 300 tysięcy złotych, a myślę, że nie będzie takiej potrzeby, ponieważ ubiegły rok zamknął się nadwyżką. Oj, przepraszam. Jeżeli nie będzie zaciągnięty ten kredyt w wysokości 300 tysięcy złotych planowany, a myślę, że no, nie będzie takiej konieczności, ponieważ ubiegły rok zamknął się sporą nadwyżką budżetową, to zadłużenie spadnie, no tak w tej chwili nie pamiętam, ale chyba poniżej 1 000 000 złotych. Będzie zadłużenie gminy wynosiło, będzie stanowiło taką kwotę.
Dziękuję.
Dziękuję.
Cały czas spada, cały czas już od kilku lat gmina spłaca tylko wcześniej zaciągnięte kredyty i pożyczki. Natomiast no, nie zaciąga się. Ostatnia pożyczka była zaciągnięta w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska na to przedsięwzięcie stacja uzdatniania wody i wodociągi i coś tam jeszcze. Trzecie zadanie. Oczyszczalnię ścieków przydomowe.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania? Zamykam dyskusję. W tym punkcie stwierdzam kworum. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciwny, kto się wstrzymał od głosowania. Pan Wisiorek Mirosław. Pani Kamińska Dorota.
Jestem za.
Kawczyński Michał.
Jestem za.
Leśkiewicz Marcin, jestem za. Pani Laska Bogumiła.
Jestem za.
Pan Maciejewski Julian.
Jestem za.
Pani Matusiak Bywała Agnieszka.
Jestem za.
Pani Pruszkowska Ewa.
Jestem za.
Pan Stasiak Paweł.
Jestem za.
Pan Szczepaniak Andrzej.
Jestem za.
Pan Tarczyński Mariusz.
Jestem za.
Pan Traczyk Józef.
Jestem za.
Pan Trybulski Andrzej.
Jestem za.
Pan Wiśniewski Daniel.
Jestem za.
Pani Borkowska Anita.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Oporów jednogłośnie podjęła uchwałę nr 30/141/21 w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy i zmiany uchwały nr 23/111/20 z dnia 29.12.2020 w sprawie uchwalenia budżetu na 2021 rok. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Oporów na lata 2021-2024. Proszę Panią Radną Liberacką o przedstawienie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Oporów w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Oporów na lata 2021-2024. Na podstawie odpowiednich przepisów ustawy o samorządzie gminnym i ustawy o finansach publicznych Rada Gminy Oporów uchwala co następuje. W uchwale nr 23/110/20 Rady Gminy Oporów z dnia 29 grudnia 2020 roku w sprawie uchwalenia WPF Gminy Oporów na lata 2021-2024 wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Załącznik nr 1. Wieloletnia prognoza finansowa Gminy Oporów na lata 2021-2024 oraz prognoza kwoty długu gminy na lata 2021-2025 otrzymuje brzmienie określone w załączniku nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Załącznik nr 2. Wykaz przedsięwzięć do WPF realizowanych w latach 2017-2021 otrzymuje brzmienie określone w załączniku nr 2 do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Objaśnienia do wartości przyjętych w wieloletniej prognozie finansowej stanowią załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu. Jeszcze przeczytam te objaśnienia może. Objaśnienia do zmiany w WPF Gminy Oporów. Plan dochodów ogółem po zmianach do 23 sierpnia zwiększył się o kwotę 192 500 zł i wynosi po zmianach 12 381 903 zł 13 groszy. Plan wydatków również zwiększył się i wynosi po zmianach 13 189 964 zł 37 groszy. Planowane wydatki przewyższające planowane dochody stanowią planowany deficyt budżetu w kwocie 808 061 zł 24 grosze. Zwiększono również w WPF-ie plan przychodów o kwotę 900 tysięcy złotych, które pochodzą z nadwyżki z lat ubiegłych. Przychody ogółem stanowią kwotę 1 200 000 złotych. Przychody pochodzące z nadwyżki przeznacza się na spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań i na pokrycie planowanego deficytu budżetu. Planowane rozchody, tak jak wcześniej mówiłam, nie zmieniają, czyli spłaty kredytów i pożyczek nie ulegają zmianie i stanowią kwotę 391 938 zł 76 groszy. Dokonano również w WPF-ie zmian wysokości limitów w zakresie przedsięwzięć wieloletnich dotyczących przebudowy dróg gminnych i wewnętrznych oraz wymiany poszycia dachu na Gminnej Bibliotece Publicznej. Limity te po zmianach będą stanowić kwotę 729 940 złotych. I w 2021 roku po zmianach zadania inwestycyjne, środki na zadania, plan na zadania inwestycyjne będzie stanowił kwotę ogółem 2 243 710 zł 49 zł, czyli na remonty dróg gminnych, wewnętrznych, no i wszystkie zadania, które występują w załączniku dotyczącym inwestycji. Dziękuję.
Dziękuję. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę o zabieranie głosu. Zamykam dyskusję w tym punkcie. Stwierdzam kworum. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciwny, kto się wstrzymał od głosowania. Pan Wisiorek Jarosław. Pani Kamińska Dorota.
Jestem za.
Pan Kawczyński Michał.
Jestem za.
Staśkiewicz Marcin. Jestem za. Pani Laska Bogumiła.
Jestem za.
Pan Maciejewski Julian.
Jestem za.
Pani Matusiak Bywała Agnieszka.
Jestem za.
Pani Pruszkowska Ewa.
Jestem za.
Pan Stasiak Paweł.
Jestem za.
Pan Szczepaniak Andrzej.
Jestem za.
Pan Tarczyński Mariusz.
Jestem za.
Pan Traczyk Józef.
Jestem za.
Pan Tryburski Andrzej.
Jestem za.
Pan Wiśniewski Daniel.
Jestem za.
Pani Borkowska Anita.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Oporów podjęła uchwałę nr 30/142/21 w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Oporów na lata 2021-2024. Punkt piąty. Przyjęcie protokołu z obrad 29. sesji Rady Gminy Oporów. Czy są pytania lub uwagi do protokołu wyłożonego na sali obrad? Uwag do protokołu nie wniesiono. Punkt szósty. Interpelacje i zapytania. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę o zabieranie głosu. Zamykam dyskusję w tym punkcie. Punkt siódmy. Sprawy różne. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę o zabieranie głosu. Proszę.
Panie Wójcie, dziękuję bardzo za wykonanie dróg w moim sołectwie w imieniu moim, moich mieszkańców. Bardzo dziękuję.
Czy ja mogę?
Proszę.
Sekundę.
Ja również, panie wójcie, przyłączam się do podziękowania z wykonania części drogi w miejscowości Kobórz. Stworzyło to niestety, ale komfort do moich mieszkańców, chociaż nie jest ta droga wykonana w całości, ale w najbliższym czasie myślę, że uzupełnimy luki drogowe. Serdecznie dziękuję.
Mogę? Panie Wójcie, w imieniu mieszkańców naszego sołectwa, Mnich Południe, części też Mnichów Ośrodka, pewnie części mieszkańców też i Muchnowa, bo to droga prowadząca do Muchnowa. Dziękujemy za kolejny etap. No i czekamy na ostatni etap. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania? Zamykam dyskusję w tym punkcie. Punkt ósmy. Zakończenie sesji. Porządek obrad 30. sesji został wyczerpany. Dziękuję za udział w obradach. Zamykam 30. sesję Rady Gminy Oporów.